Cześć, tu Tomek z Zielonego Pokoju. Witam Was w naszej następnej dostawie. W ten długi, piękny, wspaniały i ponoć bardzo gorący weekend. Dziękujemy za Wasze kciuki w górę, za pozytywne komentarze, te konstruktywne są również mile widziane oraz za subskrypcję naszego konta. Mamy również wygraną. Również mamy dla Was wygraną, czyli dziękujemy wszystkim, którzy biorą udział w naszej rozdawaniu, w konkursach. A dzisiaj będzie następna roślinka, tym razem pnąca, Epipremnum pinnatum Mosstok. I pytanie, jaka jest Wasza ulubiona roślina pnąca? Wyniki konkursu będą jak zwykle w środę o godzinie 19. A teraz przejdziemy sobie do naszej dostawy. No a więc zaczniemy sobie od takiej bardzo dżunglowej rośliny. Jest to roślina, która właśnie daje takiego charakteru dżungli w mieszkaniu. Najczęściej znamy to anturium właśnie z kwiatów. Wszyscy kojarzą anturium z kwiatów. My tutaj mamy anturium takie dżunglowe, gracile, które właśnie nie jest kojarzone z kwiatów, ale właśnie z tych swoich liści, które mamy. Jak widzicie, tutaj mamy te kwiatki, jakbyście chcieli zobaczyć, to są kwiatki tego anturium. Również oprócz tego ma swoje owoce. Tutaj ma takie owocki malutkie. To anturium kojarzone jest właśnie z liści. Jak widzicie, na liściach tutaj jest właśnie takie załamanie tego anturium. Piękne nowe łodygi również wychodzą. Anturium dżunglowe, czyli będziemy je trzymali w takim miejscu dość jasnym, ale nie na pełnym słońcu, nie na bezpośrednim słońcu. Wymienimy glebę również do gleby dla anturium. Będziemy mogli je sobie zraszać. Teraz szczególnie w okresie letnim, kiedy mamy dość wysokie temperatury, to zraszanie i podlewanie będzie bardziej intensywne. No i oczywiście warto je zasilać. Roślina bardzo łatwa w uprawie, tworzy taki pioropusz zielonych liści i bezproblemowa, bezkompleksowa. Jak każdej roślinie jedynie co może jej szkodzić, to pewnie przelanie. Także warto od razu wymienić sobie na glebę do anturium, aby uniknąć tej możliwości przelania. No i tyle, jeżeli chodzi o nasze anturium takie dżunglowe. Typowa dżunglowa roślina. Fajne te liście tak właśnie schodzą w dół, takie duże są, zielone bardzo. A jeżeli mówimy o dużych zielonych liściach, no to mamy tutaj coś z rodziny paprociowatych. Coś, co bardzo lubicie, jeżeli chodzi o roślinę paproci. Ciemnotka okrągłolistna. Jak każda roślinka, która pochodzi z rodziny paproci, lubi stanowiska bardziej takie jasno-ciemne, czyli takie jasne zacienione. Nie lubi pełnego słońca ze względu na cieniutkie listki na swoich łodyżkach.
Takie dorosłe, już wielkie łodygi mają po 30 tych właśnie takich listków, około 30 listków. Możecie sobie też liczyć te listki. Podlewamy ją dość często. Pamiętajcie, że podlewamy dopiero jak tutaj nam przeschnie podłoże górna warstwa, wtedy ją podlewamy, najczęściej przez podciąganie od dołu, aby tutaj nie tworzyły się zgnilizny na liściach. Paprotki wszystkie rozmnażają się przez zarodniki, które znajdują się na spodzie tutaj liści, czyli jak zobaczycie jakieś takie brązowe właśnie paski na brzegu liścia, to nie jest żaden robak ani nic, tylko to są zarodniki ciemnotki okrągłolistnej. Także tutaj również nie będziemy panikować w tym przypadku. Lubi być zraszana, ale pamiętajcie, jeżeli coś zraszamy, to zraszamy to najczęściej o porze porannej, rano, tak aby nasza roślina przez cały dzień mogła sobie wyschnąć, żeby na noc nie była mokra, bo wtedy również może załapać chorobę grzybiczną. Warto też paprotki zasilać nawozem specjalnych do paproci, który zakwasza troszkę naszą glebę. One mają bardzo delikatny system korzeniowy, dlatego też mogą być w bardzo takich drobnych, krótkich donicach, nie musi to być głęboka donica, ale równie dobrze fajnie stwarzają taką czuprynę w tych donicach, głowach, jeżeli ktoś ma. Tutaj mamy przykład, już Wam pokazuję, nowej właśnie łodygi, która w formie takiego ślimaczka będzie występowała i ona się rozwija i powstaje taka ciemna ciemnotka, okrągłolistna, jak sama nazwa wskazuje. No ale obok mamy coś innego, również dla każdego, takie już wyrośnięte okazy. Pamiętajcie, że to są rośliny sukulentne, nazywają się drzewka szczęścia. Ten jest sunset, ze względu na to, że zachód słońca jest czerwony i obrzeża, jeżeli są na pełnym słońcu, również się robią czerwone. W azjatyckiej kulturze przynoszą one dobrobyt domu, w którym są, a także szczęście finansowe. Także warto sobie takie drzewko szczęścia zakupić i być pozytywnie nastawionym do życia, to pewnie takie drzewko szczęścia pomoże. Szybciutko powiem, że tutaj będzie oczywiście podłoże dla kaktusów i sukulentów. Podlewamy sporadycznie, bo tutaj w tych mięsistych liściach jest bardzo dużo wody. Tutaj właśnie dlatego te liście są takie grube. A jeżeli Wam odpadnie jakiś listek, to wówczas go włożymy sobie do gleby w ten sposób i po kilku tygodniach z tej gleby wyrośnie nowe drzewko szczęścia. Popatrzcie, tutaj troszkę wisi, ja sobie to oderwę, położę tutaj na glebę w ten sposób. No i cierpliwie będziemy czekać, aż ukorzeni się nam ten listek. Z jednego listka powstaje całe takie piękne drzewko szczęścia. Mamy również dla Was już takie wyrośnięte filodendrony, czyli to, co ja lubię.
Tutaj mamy filodendrony Green Florida. Jak widzicie, one już są dość wyrośnięte, dlatego też w tym przypadku, jeżeli mówimy o tych filodendronach, to bardzo fajnie one wyglądają na paliku, czyli warto je zapalikować. Czekajcie, ja wyciągnę. Super wygląda. Młode liście zawsze mnie urzykają filodendrony, bo są takie jasne, mięciutkie, lśniące. To jest jakby obwódka młodego liścia, także tutaj się tym nie przejmujemy. To obeschnie, tak jak tutaj w tym przypadku, i samo odpadnie. Tak jak widzicie, tutaj sobie samo odpadło. Takie filodendrony fajnie wyglądają na drabince, czyli warto je przesadzić właśnie na taką 60 albo 45, wsadzić sobie oraz tutaj przymocować naszego filodendrona i fajnie on się będzie na takiej drabince pnąć. Drabinki oczywiście są również przypisane do tej roślinki, czyli jak komuś się zapragnie filodendrona z drabinką, to można sobie również kliknąć na drabinkę i dołożyć do tego filodendrona. Tam również takie opaski są, które przymocowują się do drabinki i również sobie możecie dołożyć. Tam jest zestaw kilku opasek i na pewno Wam to starczy. Wracając do filodendronów, jedne z łatwiejszych roślin. Ziemia oczywiście dla monstr i filodendronów. Stanowisko może być jasne, wtedy rośnie szybciej roślina, półcieniste również, wtedy roślina troszkę wolniej będzie rosła. Jak podlewamy? Ponieważ teraz będzie ciepło, czyli systematyczność podlewania troszkę się zwiększy. Najczęściej wsadzamy sobie tutaj palca, jak widzicie, dość głęboko. Jeżeli tam jest mokro, to wówczas jest okres podlewania. Czyli tutaj mamy bardzo sucho, natomiast na tej wysokości, czyli tak 3-4 cm, jak sobie wsadzimy i jest mokro, to znaczy, że nasz filodendron będzie chciał pić. Drugą ważną rzeczą jest to, że filodendrony nie lubią przeciągów i powiewu zimnego powietrza, a najważniejsze jest to, aby podlewać je wodą przegotowaną i odstaną. No i liście nie powinny być zakurzone, czyli tutaj również warto raz w miesiącu przemyć je sobie roztworem z olejkiem nim. Czyli na dwie łyżeczki do herbaty olejku nim dodamy jedną łyżeczkę rozpuszczonego płynnego mydła bądź płynu do mycia naczyń oraz litr ciepłej przygotowanej wody. Mieszamy to, dajemy sobie na ściereczkę i wycieramy nasze listki. Pamiętajcie, że nigdy nie wycieramy młodych, dopiero listków, które się rozwijają, tylko te starsze listki, które są zakurzone. Drugim filodendronem, który również pięknie się wybarwia i on będzie potrzebował więcej jasnego miejsca i jest w super atrakcyjnej cenie. Jakiej on jest cenie, Elu?
39,99.
Właśnie, w tej cenie. O, tu jest, dobra. 39,99. Jak na filodendrona kolekcjonerskiego Malay Gold, bo taka jest jego nazwa, składa się, jak widzicie, on z kilku sadzonek, jest to super cena. No pamiętajcie, jedynie co tutaj was, zawsze będę Was namawiał na to, abyście przesadzali swoje filodendrony, bo to jedne z roślin, które po przesadzeniu pokazują dopiero, jak pięknie umieją i potrafią rosnąć. Ten jest taki żółty i on bardziej takie jasne stanowisko będzie miał. Również pięknie się będzie piął bądź na drabince, bądź na paliku kokosowym. Także polecam również nasze kolekcjonerskie filodendrony Malay Gold w cenie bardzo, bardzo atrakcyjnej. Mamy tutaj ich paletkę. Przejdziemy teraz sobie do maluszków. Mamy tutaj kilka maluszków, które udało mi się również wyrwać. Takich waszych ulubionych. Zaczniemy sobie od tych pijaków, które tutaj mamy. Mamy tutaj paletkę Syngonium, zwanej również zroślichą. Jest to roślina, która lubi bardzo dużo wody i lubi bardzo jasne stanowisko, aby zdobyła swoje piękne kolory. Już taki maluszek, widzicie, już ma takie korzenie, które należy przesadzić. I pierwsze co, jeżeli przesadzamy maluszki, czy to będzie Syngonium, czy calathea, czy Aglaonema, czy też mamy tam jeszcze orchid, to musimy pamiętać o tym, że przesadzamy je w doniczkę nawet o 2 cm większe. My przesadzamy je do dziewiątek. Poza tym ziemię, którą przesadzamy, mieszamy sobie z ukorzeniaczem, żeby nasza roślina malutka wykształciła bardzo gęsty, zdrowy system korzeniowy, bo to jest podstawa wzrostu małej rośliny. A trzecie co, wszystkie maluszki, nieważne jaki to jest typ rośliny, stawiamy w miejscu jasnym. U nas one stoją na wystawie zachodniej, czyli od godziny 16 do 20 mają promienie słoneczne i wszystkie pięknie rosną. Jeszcze jedno, jeżeli zakupujecie u nas maluszka, to wystarczy dodać tylko jedną złotówkę i my cały ten proces przesadzania z mieszaniem, z ukorzeniaczem, z nową doniczką, z ziemią, będziemy za tą złotówkę dla Was wykonywać. To jest Syngonium Golden Allusion. Przepiękne syngonium, jak każdy syngonium jest rośliną pnącą. No i dużo, dużo wody pije. Te maluszki wszystkie, ponieważ mają małe doniczki, my podlewamy co drugi dzień tutaj u nas i podlewamy je przez podsiąkanie, czyli sobie wsadzamy je do wody, która jest dość wysoko, na tej wysokości doniczki i wyciągamy z wody. To wystarczy, jeżeli chodzi o maluszki. Drugim przykładem maluszku jest tutaj calathea, roślina bezpieczna dla zwierząt. Ponieważ to jest malutka calathea, to znowu stanowisko będzie jasne, ale calatee również czują się dobrze w stanowisku półcienistym. No i calatee nie wybaczą Wam wody z kranu. Tej ciężkiej, twardej wody na pewno Wam nie wybaczą. Natomiast mogą Wam to wybaczyć, jeżeli Wam się zdarzy to od czasu do czasu, aglaonemy. Mamy tutaj maluszka aglaonemę Red Valentine, która również jest w formie maluszkowej. Ta roślinka jest nazywana również żelazną rośliną, ponieważ znosi wszystkie jakby nasze błędy, które popełniamy przy pielęgnacji. Bardzo polecam dla osób, które uczą się dopiero, a przy tym jest pięknie wybarwiona Na takie różowe, białe ciapki. Nasza Aglaonema Red Valentine. A mamy jeszcze rośliny, które nazywane są roślinami powietrza, bo one, jak widzicie, nie mają doniczek. To są oplątwy. Mamy tutaj oplątwy w żółte, zielone, czerwone, w różnych kolorach. I oplątwy te są nazywane z angielskiego roślinami powietrza, czyli airplant. Tillandsia, również możecie spotkać taką nazwę. Ja sobie jedną wyciągnę. Proszę bardzo. Oplątwy czerpią wszystkie składniki mineralne oraz wodę z powietrza. Należy je jednak zraszać 2-3 razy w tygodniu, szczególnie teraz, jeżeli jest okres właśnie ciepły. Tutaj jak widzicie, nie wiem, czy się da złapać, tutaj rosną jeszcze malutkie dzieciątka oplątwy. Zraszamy je wodą oczywiście przygotowaną. Po zroszeniu stawiamy je na, możecie je trzymać w takim właśnie papierkowej jakby formie, ale możecie je również trzymać w takich kulach szklanych, które są dołączone również na naszej stronie. Jeżeli wejdziecie na oplątwę, zjedziecie sobie na dół, to te kule szklane będą tam dołączone i one super wyglądają w tych kulach. Poza tym warto taką oplątwę również sobie co drugi tydzień sobie wykąpać. Wówczas ona wykąpana również musi zostać wysuszona, czyli obracamy ją do góry nogami, dajemy na ręcznik papierowy i po pewnym momencie, po 2-3 godzinach, jak już będzie sucha, możemy ją sobie włożyć z powrotem na docelowe miejsce. Tych małych roślinek mamy również coś kolekcjonerskiego. My mamy o dwóch pędach. Jest to storczyk Macodes Petole, Juvenile Orchid, również pod taką nazwą możecie go spotkać. Jego charakterystyczną cechą jest to, że ubarwienie liści jest właśnie takie elektryzujące. Jakby takie elektryczne diody przechodziły przez te liście. Roślinkę najczęściej tą kupuje się i daje się ją do terrarium, czyli w miejscu, gdzie jest duża, duża wilgoć powietrza. Ona lubi bardzo dużą wilgoć powietrza. Najczęściej możecie kupić jednopędową, dlatego też tutaj podkreślam to, że nasze sadzonki są dwupędowe. Pięknie wybarwiona, bardzo zdrowa roślinka i zapewniamy jej dużo wilgoci. Tutaj nawet stawiamy ją blisko nawilżacza powietrza. Myślę, że bez nawilżacza powietrza tutaj się nie obejdzie. Stanowisko jasne, no i podlewamy jak każdy storczyk, oczywiście sporadycznie. Im mniej podlewamy, tym lepiej dla takiego storczyka.
Przechodząc teraz do innych roślinek, bo jeszcze mamy dla Was niespodzianki, jeżeli chodzi o te rośliny kolekcjonerskie, bo mamy jeszcze dwie inne kolekcjonerskie rośliny, które są fajne, ale jeszcze powiem tylko króciutko o tej wygranej. Epipremnum. Wszyscy pewnie znamy, to jest bardzo atrakcyjna roślina, bardzo łatwa dla początkujących ludzi. Ta jest atrakcyjna ze względu na to, że jest na paliku, czyli jej liście, jak widzicie, są już duże. Jak widzicie, w pierwszej fazie wzrostu nie była ona w miejscu jasnym, czyli ma taką zieleń, natomiast w drugiej fazie wzrostu była już w dość jasnym miejscu i pięknie się zaczęła nam wybarwiać. Jedyną cechą, która charakteryzuje epipremnum, to jest to, że podlewamy je jak górna warstwa gleby przeschnie na 2-3 cm, czyli znowu wkładamy palca, o, sucho tam jest, to wtedy trzeba ją podlać. A drugą rzeczą, pięknie oczyszcza powietrze. Fajnie sprawdza się w biurach, ponieważ również dobrze reaguje na to światło biurowe i ciemne stanowiska. No i również piękną jest taką ozdobą, jeżeli chodzi o mieszkania. Tym bardziej to mi się bardzo podoba, że jest właśnie taką już gęstą rośliną na paliku. Także na pewno fajna taka ozdoba albo położyć sobie na podłodze, albo położyć sobie na kredens. No i co, jak mówiłem, super oczyszcza powietrze. Jedna z roślin, która jest polecana właśnie do mieszkań, szczególnie w obecnych czasach. Mówiąc o roślinach kolekcjonerskich, miałem na myśli melanochrysum. Widzicie o pięknych, długich liściach. Jest to filodendron, który ma właśnie, jego cechą charakterystyczną jest to, że ma te liście właśnie takie zamszowe. Ale jak każdy filodendron jest bardzo łatwy w uprawie, czyli tutaj jedynie co musimy mu zapewnić, to na pewno bardzo dużą wilgoć powietrza, czyli bez nawilżacza się nie obejdzie. Tutaj jak widzicie, u nas już jest 3 dni, jak przyjechał i zdążył wypuścić nowy liść, ale jak widzicie, ten liść tutaj ma uszkodzenie mechaniczne. To uszkodzenie powstało od tego tutaj patyczka, był za blisko tego patyczka, dlatego tutaj musimy uważać na tego typu rzeczy. Nic mu nie będzie, jak już ten liść będzie ogromny, wielki, pewnie to się też troszkę zagoi bardziej, nie będzie aż tego tak bardzo widać. Jak widzicie, sadzonki są duże. <clears throat> Mamy tutaj jednego melanochrysum, piękne. Jak traktujemy każdego filodendrona, czyli przesadzamy do gleby dla monster i filodendronów. Tutaj jest drugi okaz melanochrysum. Warto oczywiście go mieć, prowadzić na jakimś paliku bądź patyczku, wtedy będą te liście ogromne i wielkie. Stanowisko ciemne, na pewno nie w pełnym słońcu.
I podlewamy również używając nawozów. Inną rośliną, która jest również rośliną dość taką fajną i nietypową, taką, która sprawi wrażenie wow, to jest Monstera. Monstera dubia. Tutaj również ze względu na to ta monstera troszkę inaczej wygląda niż wszystkie monstery. Jej charakterystyczne liście są właśnie takie srebrzyste i robią się coraz, coraz większe. Tutaj mamy małą postać liścia, prowadzone są one właśnie albo na takich deseczkach, albo na palikach. Zmieniamy jej glebę dla monster i filodendronów i tutaj również musimy zwrócić uwagę na to, że wilgoć powietrza dla tej monstery dubia musi być bardzo wysoka. Czyli znowu tutaj musicie, jeżeli macie, to stawiamy ją blisko nawilżacza powietrza, a jeżeli ktoś pragnie tej monstery, to taki nawilżacz powietrza powinien sobie zakupić. Stanowisko będzie jasne i tutaj w tym przypadku również będziemy ją podlewali sporadycznie. Super, dziękuję za uwagę. Życzę wszystkim długiego, miłego weekendu, a jeszcze będzie o czwartku na naszych kanałach społecznościowych pojawi się bardzo ciekawa, interesująca wiadomość związana z następną niespodzianką dla Was. No to dobrze, do zobaczenia, na razie, cześć.